Chcielibyśmy zapytać, e, o co tutaj chodzi w ogóle w tej akcji?
No, chodzi o to, żeby maksymalnie skupić się na jednej rzeczy, czyli najlepiej właśnie na wiązaniu tych sznurówek, bo w tej grze chodzi o to, kto pierwszy zawiąże te sznurówki po prostu tak jakby siłą umysłu.
Aha, rozumiem. I można wy- wygrać buty.
No. Tak, można wygrać buty, a za zapisanie się każda osoba dostaje minus dwadzieścia pięć procent zniżki na, na sklep do New Balance'a.
Super, okej. E, Zaraz weźmiemy udział. Będziemy mogli, tak? Będziemy mogli wziąć udział e, w grze.
Tak, jasne, jak najbardziej.
Dobrze.
Tutaj dziewczyny zaraz zagrają i zaproszę panów do gry.
Dobrze, dziękuję bardzo. Więc zobaczymy, na czym to polega. To chyba wygram ze Sławkiem.
Czemu?
Bo trzeba się skupić na jednej rzeczy. Ale jakiej? Obojętnie jakiej. Trzeba wyczyścić myśli i skupić się na jednej rzeczy.
To tak, to tak działa? To jest bullshit, mi się wydaje. Tobie?
Na przykład na zawiązanych sznurówkach.
To jest bullshit.
Krótka piłka. Mój mózg. Taka propos krótkiej piłki, nie? E, możesz mieć dziewczynkę, chcesz? Możemy skończyć ten temat na razie? Ma być krótka piłka, no. Dziewczyna czeka. Ja też. Can you feel the love tonight? Hello. Nie jesteś bodyguardem i nie jesteś fanem Whitney Houston, tak? Kim jest Whitney Houston? Taka Lady Gaga, tylko starsza. Nie. E, Przyszedłeś tutaj, bo cię wezwałem. Masz szansę zadać pytanie Multiemu.
No jednak.
To jest jego. Czy masz takie pytanie?